On wie czemu, on wie czemu. <laughs> Ale petarda, ale nie będziemy zdradzać teraz. Ale jest mega. Ojej, ale jest fajowo. Kurczę, czat na żywo. Co włączymy? <laughs> Ale jest grubo, grubo, grubo. Kurczę, no. Ile my jesteśmy? Z 15 minut? No. Siemandero, Romku, siemandero. Cześć Łukasz, cześć Maćku. Ale petarda, ale kurczę, fajne miejsce mamy. Musiałem to odpalić, żeby być trochę wam tu nakręcić was. Siema Wandziu, siema Częczen, siema Enduro, cześć Jaro Husaria, cześć Lejla, pozdrawiamy Hamburg, cześć Piotrek, cześć Adaś, ja pierdzielę, Andrzej, Łukasz, Tranti, blisko lasu, Pawełku, siemandero, ale jest fajnie. Ale co przed chwilą prezes wywalił, to po prostu... Oj kurde, zamurowało, zamurowało, jest Misiek z nami. Misiek, idę dalej, idę, bo kurczę, musiałem polecieć do prezesa, <laughs> zostawiłem swój wykrywacz, wszystko zostawiłem. Nie, nie pokażę, teraz wam nie pokażę. Siema Kramer, siemandero. Ja nic, Dawidzio, ale prezes walnął, zresztą ja też walnąłem już na samym wejściu, normalnie jest grubo. Roman, nie, <laughs> nie mogę, nie mogę, nie chcę zdradzić, nie chcę zdradzić, musi być na filmie. Ale jest petarda. Super, kurczę, przyjechaliśmy co dopiero. Srebro to jest nic tam. Srebro Promak to jest tam słabizna. <laughs> Łukasz, tak jest, siemandero brygadzista. Gdzie ja mam ten mój Deus, gdzie on leży? Bo tu leciałem, leciałem. <laughs> Dzięki Romeczku, dzięki. Nawet nie wiem, gdzie ja mam mojego Deusa, a już widzę. Dobra, już widzę. Siema Lony, siemandero, jesteś pierwszy, tak jest. Siemandero Dawid. Tam już dziku chodzi, ale fajne miejsce. Nasz Rafonix załatwił. Siema Stasiu, siemandero. <laughs> Wszędzie petardy. Trojan, wszystkiego dobrego, dużo zdrówka. Złoty pociąg nie, ale blisko. <laughs> Bardzo blisko, blisko, ciepło, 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 ciepło. Kurczę, ale jest fajnie. Rafonix załatwił nam tu od swojego wujka taką tutaj, <coughs> przepraszam, kukuryckę, zasapałem się. Kukuryckę, trochę lasu, trochę łączki. Fajnie, no i niespodziewajki takie wpadają, że mistrzostwo świata. Normalnie totalne, nie, nie pokazuję górniku. Nie. Jest Waldi, Waldi się z wami przywita.
Hello.
Jest Waldi, siemandero. Waldi, Martin, prezes, kurczę, ale jest fajnie. Ale wywalił ty.
Widziałem zdjęcie.
Widziałeś? Kurde, no, jakie ładne, nie? Mistrzostwo świata, normalnie totalna petarda. Idę do mojego sprzęciora, bo tu leży samotny. Jeszcze się na mnie gniewa, że go tu rzuciłem. O, tu z tego miejsca też trafiłem fajną rzecz. Fajną rzecz już zasypuję.
Siemandero, zlitujcie się, pokazujcie. Nie, nie pokazuję. Jak się wzruszę, to uduszę. <laughs> Lejla, <laughs> ciepło, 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 ciepło. Pozdro dla dzika. Pozdrawiamy dzikusa. Kochani, filmik z wypadu. Siema Marcin. No nie, nie, musi poczekać w swojej kolejności. Musi poczekać w swojej kolejności. Ja za chwilę wam wrzucę filmik z wypadu z Adamem detektorystą. O, Mariusz dotarł, ty. Siema, ale fajnie. Mariusz dotarł do nas. Super, ale się ekipa dzisiaj zebrała, naprawdę. Stary pakistański skład. Kurczę, no i to jest to. Chyba dlatego, że cała fajna nasza ekipa się zbierała, dlatego lecą takie petardy, dlatego takie, kurczę, fajne fanciory się sypią. Dzisiaj wam wrzucę, a jak chcecie obejrzeć, to mogę i za chwilę wam wrzucić filmik, co byłem na wypadzie z Adamem detektorystą, jak był u nas na gościnie. Także to jeszcze mam zaległe, jeszcze też fajny filmik, też naprawdę fajnie, ale dzisiaj to już normalnie <laughs> z tego wypadu myślę, że gdzieś nie Lony za stodołami, nie, ale to jest też bardzo bliziutko. Są zabudowania. Jest fajnie, jest fajnie. A za stodołami to sam wiesz, jak było. Za stodołami <laughs> było totalnie na pusto, także nawet tam nie było co kręcić. Dziku się ze mnie śmiał, bo ja byłem zajarany, że takie kurcze po niemieckie stodoły. Cały rząd stodół. Kurcze, środek wsi, normalnie pole jak lotnisko, kurczę, tylko do pochodzenia. Mówię, ale tu będzie sypało, no tu będzie sypało. Dziku mówi, się tam ze mnie, kurde, śmiał, no, szyderczy uśmiech jego, <laughs> kurde. I faktycznie się uśmiał tyle ze mnie, bo <laughs> ja wracałem z munią spuszczoną, a ten miał bekę ze mnie. Siemandero Łukasz, zimno? Nie, nie jest tak zimno po tej wczorajszej wichurze, która tutaj przeszła nad Kaszubami, no to powiem wam masakiera. Ja wczoraj kładłem się spać i myślałem, że mi dach wyrwie. Normalnie tak wszystko trzeszczało, nie szło zasnąć. Ula oczywiście zasnęła, bo ona śpi w korkach, żeby nie słyszeć mojego chrapania, także jej to nie przeszkadzało. Ale ja to miałem, kurczę, no tragiczną noc, dlatego dzisiaj rano już się obudziłem. Nie wiem, która to była, 6 gdzieś godzina i czekałem na chłopaków. Także o, Łukasz ma 7,5 tony. Siemandero Karol, siemandero. Także ja tu dzisiaj już czekałem, ale coś czułem, że jak zbierze się taka ekipa, to będzie petarda. No jest, kurde, jest, jest. Cieszę się, że prezes trafił, dawno z nami nie był, ale po prostu miał cewkę rozwaloną, ale tu już Arek z Greencamu wszystko ogarnął, także prezes już jest z nami. Prąd, <laughs> Karol, prąd wczoraj był, ale no mówię, taka była piździawka, tak strasznie było, no tragedia, tragedia.
100 lat? Komu tam życzymy 100 lat? Kto tam ma? Ty, kto ma urodziny? Pisz, kto tam ma urodziny, komu tam 100 lat? Kramer ma? Kurczę, może Kramer ma, co ja kurczę zapomniałem? Może faktycznie, bo coś wspominał. Dzisiaj mamy który? Dzięki Wandziu, dzięki, dzięki. Siema Marcino, siema Beatko, siemandero. O kurde, chyba Atrexo wlatuje. Ojej, chyba będziemy Atrexa, kurde, testować, ale fajnie. Kramerek, wszystkiego najlepszego, Grzesiu. Kramerku, ty, Kramer ma urodziny dzisiaj. Kramer ma urodziny, Waldi. Kurczę, Grzesiu, wszystkiego najlepszego dla Kramerka. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam.
Najlepszego Grzechu.
100 lat, Kramer, wszystkiego dobrego. Ale patrzcie, co tu się teraz będzie działo. Funkiel, nóweczka, biała, nieśmigana. Atrex, kurde, siemano. Ojej, ale będzie grubo dzisiaj. Atreksik już wlatuje, no to będą testy, sam jestem ciekawy, jak to będzie, kurczę, działać. Ale petarda, no to dawaj. Jeszcze cenę weź odklej. No, cenę weź odklej. <laughs> Ale jaja, ale fajnie, kurczę, no. Ale jestem zajarany teraz tym wszystkim. Mówię wam normalnie, zajaranka taka, że no wejdzie, wejdzie. Simplex jak najbardziej polecam, cały czas polecam Simplexa, będę polecał. Naprawdę sprzęt mega petarda. Sam mam, sam używałem, sam możecie sami zobaczyć, jakie... Oj, kurczę, wieje mocno, nie chcę. Muszę się zasłonić. Jakie petardy Simplexem wychodziły. Prezesa pozdrów. Dziękuję, Dareczku, dziękuję. Prezes poleciał tam trochę w dół. Siema Ninko, siemandero. Siema Mareczku Pazieski, siemandero. Poleciał tam w dół, no ale tam trafił. Leśny. A czemu? No czemu? Na dobry, siemandero Kapselku, siemandero Miśku. Czemu? Simplex jak najbardziej na rozpoczęcie tej zabawy, tej przygody jest Ania Bogucka. Siemandero, no wieje, wieje Aniu. Jak najbardziej Simplexa polecam. Naprawdę TX800, nawet nie wiem, co to jest TX800. Nie wiem, nie wiem, Mariusz. Nie chciałbym tu się wypowiadać i siać jakiegoś fermentu. Nie wiem, Simplexa mam, Simplexa chodzę, z Simplexem chodziłem. Wiele osób chodzi, wiele osób może polecić także Simplexa. Ale jest kurde mega, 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 mega. Exploring Maja, siemandero Maju, siemandero. Fajnie, taka zabawa dobra, już trochę kurde ciśnienie zeszło, ale jak zaczynałem odpalać tego live'a, <laughs> to myślałem, że kurde serducho mi wyskoczy.
<laughs> No może być, może być. Marcin, no wieje, wieje, wieje strasznie. Chociaż takie tam dziku już w swojej cyjanowej bluzie chodzi. No, widziałeś, Grochu? Widziałeś? Pewnie już widziałeś, pewnie już się pochwalił, bo to kurczę zaraz poszło w eter. Aureusku Siemandero, tak jest, dobry, dobry. No właśnie, tą legendę zobaczymy. Ja wczoraj próbowałem gdzieś trafić na premierę tego nowego sprzętu, ale trafiłem tylko na ruskojęzycznych stronach i dobrze nie rozumiałem, o czym oni tam gawarit, trochę po angielsku, trochę po rusku. I ten, no ale wygląda fajnie, może będzie dane przetestować tego nowego The Legend od Nokty Makro. Pozdrawiamy, Dareczku, pozdrawiamy. No i co? Zawijam się, lecę dalej, lecę dalej. Kochani, jeszcze jedna sprawa. Żebyście tam nie myśleli o filmiku, który wczoraj wieczorem wleciał, to po prostu taki mój test, moje sprawdzonko. Coś tam sobie w głowie ubzdurałem i coś chciałem zobaczyć. Także tematów politycznych na pewno na tym kanale nie będzie. Na pewno nie będzie żadnej rozkminki o innych takich rzeczach. To jest, wiecie, u mnie tego nie ma, ja tego nie lubię, po prostu nie oglądam. Ja wolę na wesoło, wolę łatwo, lekko i przyjemnie. Takie rzeczy, które dla was i dla mnie są fajne. Także kochani, nie obrażajcie się, nie dawajcie unsubów, <laughs> bo już takie coś słyszałem, Adi, co ty wstawiasz, unsub leci, unsub leci. <laughs> Jak chcesz, to odchodź, jak chcesz, to odchodź. Ja się tym bawię, coś miałem ochotę sprawdzić i sobie sprawdziłem i jest fajnie. Ale dobra, kochani, dziękuję wam za waszą obecność. Czekajcie na filmiki, ja lecę, bo oni mi tu wszystko wykoszą. Ja mam dwie. Ja mam dwie, o kurczę, jest strojenie. Dobra, muszę lecieć, zobaczyć. Dziękuję, Romeczku, owocnych dołków. Wulgarny, dobra, spoko luzik, spoko luzik. Spokoj, Bartku, jak chcesz, to pisz, pogadamy, ale nie teraz. Nie teraz, bo teraz to ja lecę tutaj działać. Kochani, dzięki wam za obecność. Miłego weekendu wam życzę. Jeżeli będziecie wychodzili w teren, to owocnych dołków. Kto będzie miał ochotę, to zapraszam do przesyłania filmików do Czarnych Kciuków w terenie. Czekam na wasze filmiki. Pamiętajcie, nagrywamy tak, nie tak. Filmik takie do 30 sekund, bo potem mi się nie chcą załadować. Także jak ktoś ma na maila, na Messengera, będziemy tworzyć. Nie, oni dopiero tutaj Atrexa teraz rozkminiają, a chcę też zobaczyć, jak to wszystko wychodzi. Kochani, jeszcze raz dzięki za waszą obecność, dziękuję za wszystko. O, cross jedzie, gęsi latają, ale jest fajnie. Super, trzymajcie się, wszystkiego dobrego.